Cześć, witam was serdecznie z tej strony Marcin Gierek. Dzisiaj wielki test pierwszej mojej Toyoty w PCD. Także zanim jeszcze przejdziemy do testu, wielkiego testu Toyotki, pokażę wam której, o tej Corona E82. To zostawcie suba, zostawcie like, oczywiście wbijcie na Instagramka i dajcie opsa koniecznie, wbijcie też na TikToka Mini wrócił 2, też dajcie tam opsa, wariaty i co? Przechodzimy do tej wielkiego testu i tutaj oczywiście od razu sprawdzamy se model, jak to w PCD jest bardzo ładnie wykonany tutaj. Od zewnątrz jest gitara siema. Jeśli chodzi o wewnątrz, to wnętrz jest strasznie takie bez tekstu, to wszystko. Wszystko jest szare. W tym wnętrzu takie ponure, także tutaj jeśli chodzi o wnętrze jest kiepsko, ale kierownica się kręci, ale ten chociaż, także to jest jakiś tam plus. Dobra, przejdźmy sobie do dynamiki. Tylko to pojazd, także jedziemy na tą prostą i sobie sprawdzimy dynamikę tutaj tej Toyotki. Także o Jezus Maria, widzowie, jak ja jeżdżę. Nie wiem, czemu w ten znak uderzyłem. Także tutaj zaraz sobie sprawdzimy na tej prostej, co zawsze. Z launch controla. O Jezus, chyba se nie dobra. Myślałem, że już się zablokowałem w tej teksturze. Ja nie wiem, czemu mi stopuje te auta. No to dla mnie jest takie dziwne. Dobra, tutaj se tak szczerze tutaj, o, tutaj sprawdzimy elastyczność, także bierzemy na bieg i dobra, mamy pełne obroty i lecimy, widzowie. Dobra. Do setki się szybko rozpędzi, widzowie, bo już mamy 8 dych na liczniku. Także tutaj do setki szybko się rozpędza. Zobaczymy, w jakim tempie rozpędzi się do prędkości maksymalnej, czy uda nam się rozpędzić w ogóle na tej prostej, do końca tej prostej, czy nie. Zobaczymy, zaraz mamy 150 na blacie. Lecimy, lecimy, lecimy. Chyba żeby nie uderzyć w ten autobus, będzie lipa. Dobra, ciśniemy.
Dobra, lecimy, lecimy. I czy nam się uda? Dobra, widzowie, udało się, było 185 km na godzinę, czyli VMAX tego samochodu udało się rozpędzić do tej prędkości. Ale jeśli chodzi o elastyczność tego to pojazdu, tej Toyotki, to jakby tutaj do 100 się w miarę szybko rozpędza, do tej prędkości maksymalnej, no nie jest tak kolorowo, a komuś drogę zajechałem. Jeszcze sprawdźmy w ogóle, jak to skręca. No to ta skrętność, widzowie, jest bardzo dobra, ten samochód jest strasznie stabilny i jakby właśnie tak mocno za co skręcać, to dopiero się ten samochód jakby wpada w poślizg, także tutaj jeśli chodzi o elastyczność i znaczy o skręcanie bardziej. Jeśli chodzi o skręcanie, tutaj jest dobrze. I jakby to jest plus. Także idziemy, widzowie, na dealership, a tam se ocenimy oczywiście jak zwykle. To był Toyota, czekaj, tej LK jeszcze trzeba LK wyprzedzić, bo nie będziemy jechać za nią ma 80 km na godzinę, także sobie wyprzedzimy i lecimy na dealershipa. No. Dobra, nie wiem, po co ten kierunkowskaz włączyłem niepotrzebnie. O Jezu, trochę żeśmy uderzyli tutaj barierki. Dobra, przed nami jest jakiś autobus, widzowie, będziemy musieli go wyminąć. Dobra, i tutaj oczywiście se w naszym miejscu staniemy. Włączymy se kierunki. I co, widzowie? Jeśli chodzi o tą Toyotkę, oceniam takie 7 na 10, widzowie. No, jest fajnie wykonana. Jeśli chodzi o zewnątrz, wewnątrz, no jest, nie ma w ogóle tekstur. Wszystko jest, wiecie, takie szare, ponure i tak dalej. Jeśli chodzi o elastyczność, tutaj nie jest to zbyt elastyczny samochód. Pod kątem przyspieszenia do maksymalnej prędkości, do setki, no rozpędza się dość szybko, a jeśli chodzi o maksymalną prędkość, jest trochę cienko. I co, widzowie? Oceniam tą Toyotkę, jak mówię, 7 na 10, może 7,5, coś takiego. I co, widzowie, będziemy się, o, siądę z tyłu. Będziemy, widzowie, się żegnać w ogóle. Także to był wielki test Toyotki Corolli, bo to jest na kolor tej kolorze ten, no to jest w realu Corolla.
No, to jest ten właśnie model. Także widzowie, jak chcecie więcej takich znaczy wielkich takich testów, sorry, bo mi się pomyliło. Także jak chcecie więcej testów na tym kanale, to zostawcie suba, zostawcie lajka, napiszcie, co jeszcze mogę w tych testach samochodów PCD poprawić i tak dalej. I co, bicie na Instagrama, xkenny12, dajcie obsa, bicie na TikToka, mini wrócił 2, też dajcie obsa koniecznie. No i też bijcie na mój drugi kanał, Xlendy12, znaczy Xlendy po prostu i też dajcie tam subika, tam kozackie materiały są i co, nie będę już przedłużał, nie będę już pierdolił. Trzymajcie się, do następnych filmów, elo i cześć.